Nazywam się Katarzyna Ratkowska, jestem lekarzem psychiatrą. Przyjechałam dzisiaj specjalnie z Warszawy na przesłuchanie w charakterze świadka. Stoimy właśnie przed jednym z budynków Bydgoskiej Izby Lekarskiej. Jedna z moich pacjentek oskarżyła mnie o niedochowanie tajemnicy lekarskiej. Przyjechałam dzisiaj z moją pełnomocnik, panią mecenas Anną Rykowską. Chciałam być przesłuchana w obecności prawnika, między innymi z takiego względu, że mam bardzo negatywne doświadczenia, gdy po raz pierwszy w Bydgoskiej Izbie Lekarskiej byłam przesłuchiwana wtedy z oskarżenia o to, że stosowałam amantadynę w leczeniu pacjentów z COVID oraz wypowiadałam się publicznie na temat powikłań po tak zwanych szczepionkach przeciw COVID dziewiętnaście. To był rok dwa tysiące dwudziesty drugi i wtedy to przesłuchanie przebiegało niezgodnie z prawem. Byłam sam na sam z panią rzecznik. Była oprócz nas tylko protokolantka. Pani rzecznik przerywała mi w pół zdania lub nie pozwalała dochodzić do słowa. A na koniec, gdy była możliwość nanoszenia poprawek do protokołu, który spisywała właśnie pani protokolantka, i ja chciałam takie poprawki nanieść nawet w dużej ilości, ponieważ pani protokolantka albo niedokładnie notowała to, co mówiłam, albo jako osoba, prawda, która nie zna medycyny, po prostu nieprawidłowo zapisywała pewne określenia medyczne. Pani rzecznik odpowiedzialności zawodowej, ówczesna, pani Elżbieta Narolska-Wierczewska, nie pozwalała mi nanieść takich poprawek do protokołu i musiałam to wywalczyć. Na dzisiejsze przesłuchanie chciałam być w obecności pełnomocnika. Weszłyśmy z panią pełnomocnik do Izby Lekarskiej. Powiedziałam, że zgłaszam się w obecności pełnomocnika, na co rzecznik odpowiedzialności zawodowej odmówił mi bycia przesłuchaną w obecności pełnomocnika. Chciał wymusić na mnie, że mogę być przesłuchana bez pełnomocnika, że nie mam rzekomo prawa do bycia przesłuchaną w obecności pełnomocnika, gdzie ja wiem, że takie prawo mam. Prawda? Żyjemy w państwie prawa, Jest artykuł osiemdziesiąty siódmy Kodeksu Postępowania Karnego, który o takim prawie mówi.
Każdy świadek w postępowaniu e, przygotowawczym karnym e, czy przed Izbą Lekarską ma prawo mieć pełnomocnika, jeżeli wymagają tego jego interesy. I to, on, to nie musi być interes prawny, to może być każdy interes. W tej sytuacji, kiedy mamy do czynienia, może e, przypomnę, że pani doktor Ratkowska, teraz wspominała, miała postępowania, zresztą one się dalej toczą, postępowania dyscyplinarne, podczas których został złożony wniosek o wyłączenie Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej oraz wszystkich sędziów, którzy zasiadali w składzie, co skutkowało tym, że wszyscy się wyłączyli, tak? Ponieważ ten wniosek był zasadny. Tu był problem z bezstronnością, z zachowaniem zasady bezstronności sądu i Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. I z tych samych przyczyn, e, ponieważ ja się już wcześniej zgłosiłam jako pełnomocnik pani doktor Ratkowskiej, ale w postępowaniu dzisiejszym, czyli w, jakby pełnomocnik świadka, otrzymałam informację, że pani doktor nie może mieć pełnomocnika. E, co jest niezgodne z prawem, bo tak jak mówię, jest przepis na to, który mówi, że każda inna osoba niż oskarżony, w tym przypadku obwiniony, może mieć pełnomocnika, jeżeli wymagają tego interesy. I w sytuacji takiej, kiedy ten sam rzecznik odpowiedzialności zawodowej wcześniej wyłączył się dosyć niedawno, bo to było, zdaje się, w listopadzie tamtego roku, z powodu jakby naruszenia, znaczy nie, nie, uprawdopodobnienia, że nie może zachować zasady bezstronności, wyłączył się, więc ja nie rozumiem, dlaczego w tej sytuacji, kiedy ja jakieś dwa tygodnie temu złożyłam ten sam wniosek o wyłączenie tego samego rzecznika odpowiedzialności zawodowej, skutkujące tym, że od, otrzymałam pismo, z którego wynika, że e, pismo moje zostaje, pozostaje bez rozpoznania.
Wypowiedź pani Katarzyny Ratkowskiej nagraliśmy dziewiątego maja. Tego samego dnia zwróciliśmy się do Izby Lekarskiej o komentarz w tej sprawie. Na odpowiedź Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej czekaliśmy do czternastego maja i była ona lakoniczna. Stwierdzono, że rzecznik nie ujawnia danych związanych z przeprowadzonymi czynnościami sprawdzającymi, a prawo do obrony uregulowane jest w ustawie. A tam w artykule sto dwunastym napisano między innymi, że w sprawach nieuregulowanych w ustawie stosuje się przepisy Kodeksu Postępowania Karnego. Z kolei w artykule osiemdziesiątym siódmym Kodeksu Postępowania Karnego czytamy, że strona inna niż oskarżony może ustanowić pełnomocnika. Pani Katarzyna Ratkowska w tej sprawie była świadkiem.